Do, e, zarówno do pieców kominkowych, jak i do wkładów kominkowych. E, służy on tak naprawdę temu, aby wyeliminować e, tlenki węgla do poziomu zerowego. Zasada działania jest dokładnie taka sama jak w samochodzie, czyli w momencie, gdy mamy proces spalania, e, dym przechodzi przez e, katalizator.
Mhm.
To, co jest dość istotne, do tego filtra jest dość prosty dostęp, dzięki czemu w momencie, gdy czyścimy urządzenie, możemy bardzo szybko wyczyścić również filtr poprzez zwykłe otrzepanie.
Mhm.
Włożyć go z powrotem.
Czy ten, czy ten katalizator może być nad kominkiem?
Może być nad kominkiem. To jest akurat wersja estetyczna do pieca kominkowego, natomiast jest dokładnie na takiej samej zasadzie działająca wersja do wkładu kominkowego, gdzie ona nie jest malowana i może być swobodnie zabudowana.